Cześć, witamy ponownie na kanale Husator, z tej strony Arek i zapraszam na dzisiejszy odcinek, w którym będziemy pokazywali głównie Junaka M12 Vintage naszej serdecznej klientki, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Pokażemy po trochę Junaka M15 po tuningu w Euro 5, jak fajnie wygląda, bo też klient czeka, i pokażemy również, albo zaprosimy Was na poniedziałkowy film odnośnie Junaka 150, bo coś ciekawego finalnego się już zrobiło. Zapraszam do oglądania. Szybka tylko informacja na początku drogą wstępu, co dzisiaj będzie przedstawiane. Głównie skupimy się na kolejnej modyfikacji nowej, której jeszcze nie robiliśmy, Junaka M12 Vintage. Bardzo ciekawa wizja naszej klientki i nasze wykonanie. Pokażę Wam kolejną modyfikację Junaka M15, którą również już wcześniej widzieliście. To jest nowy Euro 5, ale tak zajawkowo, jak kolejny pojazd wyjeżdża od nas. Pokażę Wam nową zębatkę, którą pomalowaliśmy, a bardziej anodowanie na czarno, o której też będę mówił później, i pokażę Wam 150 i zaproszę Was na filmik, który odbędzie się w poniedziałek. Więc co, lecimy do Junaka M12. Za mną stoi Junak klasyczny Euro 4, którego można zmapować, ale tu jeszcze tego nie robiliśmy. Ale skupiliśmy się głównie na modyfikacji wizualnej i szybciutko obracam kamerkę i opowiadamy i omawiamy modyfikacje, które zostały wykonane w tym oto pięknym Junaku M12 Vintage. Przedstawiam Wam kolejną wersję Junaka M12 Vintage. Przy okazji zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Przekozacko. I tak, tutaj mamy klasycznego Junaka M12 Vintage, który praktycznie niczym się nie wyróżnia. Jest to klasyka 125, około 11 koni mechanicznych, jeździ tym dziewczyna. I tak, zaczęliśmy od przodu. Pierwotnie założyliśmy osobną lampę LED, ale wspólnie, głównie poprzez zdanie klientki, zmieniliśmy zdanie i do oryginalnej lampy zamontowaliśmy wkład LEDowy. Później Wam pokażę, jak to świeci. Powoli się już ściemnia, więc będą idealne warunki do pokazania. Drugą czynnością, którą wykonaliśmy, było zamontowanie, jak widzicie, akcesoryjnych manetek. Bardzo ładnie to wygląda. Jak również zamontowaliśmy akcesoryjne lusterka, dobrze znane już na przykład z Junaków M15 w modyfikacji przodu. Jeśli chodzi o sam przód, to wszystko. Przepraszam. Mamy oczywiście jeszcze kierunkowskazy LED dynamiczne.
I tak to wygląda z tą lampą. Wygląda przepięknie. Ten przód jest smukły, ten przód jest w macie, a dodatkowo zaraz Wam pokażę, jak to świeci. No i co? Przechodzimy do tyłu. Oczywiście była poprawa stelaża. No i tutaj oczywiście numery rejestracyjne są zamazane i zastosowaliśmy troszeczkę inną modyfikację, która wygląda mniej więcej. Wygląda właśnie tak. Poczekałem specjalnie, aż troszeczkę się ściemni, żebyście zobaczyli dokładnie, jak wyglądają te efekty LEDowe. Tak wygląda z tyłu lampka. Tutaj nie ma takiego fajnego efektu, bo jest ta czarna taśma, żeby zakryć numery rejestracyjne, ale podświetlenie jest w takich śrubach. Bardzo ciekawe zastosowanie, więc widzimy i jest to wszystko homologowane. Widzimy bardzo dokładnie tablicę rejestracyjną, jest podświetlana. Lampa LED mniej więcej wygląda w ten sposób. Zobaczcie. Bardzo ładnie to się mieni. Z boku mniej więcej tak to wygląda. Jak dołożymy do tego kierunkowskazy, to wygląda przepięknie. I tutaj mamy efekt wizualny, świetlny. Tutaj kierunkowskazy, one bardzo ładnie migają. Mamy już przeniesioną troszeczkę tablicę rejestracyjną niż w oryginalnym Junaku M12 Vintage jest ta lampka LEDowa. I z boku mniej więcej to tak wygląda. I w późniejszej części materiału powiem dokładnie, ile to będzie kosztowało. Tutaj też naprawiliśmy i poprawiliśmy montaż stelażu pod sakwy. Jest to jakby naprawione, jest to na tulejach, jest to na naszym autorskim sposobie montowane, więc jest to oczywiście już przygotowane, bardzo sztywne i na pewno nie będzie problemów z bagażem. I co, przechodzimy do przodu. Zobaczcie, tak to mniej więcej wygląda. No i lampa LED, która mniej więcej tak wygląda, z kierunkowskazami. Teraz Wam to wyłączę. Teraz zobaczymy, jak ona świeci. Zobaczcie. Tu już mamy jaśniutko, jest naprawdę świetna jakość oświetlenia. Tutaj oczywiście pojazd przyjechał akurat bez akumulatorka. Tak to mniej więcej wygląda z prawej strony. Akumulatorek jest rezerwowy. Wszystko to zostanie potem zamontowane już u klientki. No i tak mniej więcej wygląda ta modyfikacja.
No i czas przyszło na podsumowanie, bo wiem, że piszecie, dzwonicie, interesujecie się, ile taka modyfikacja może kosztować. Już mówię. Kierunki dynamiczne LED, już wiecie dokładnie, 200 zł. Jest to <clears throat> 200 zł, czyli 99 zł jest od sztuki. Lampa LED tył, którą widzieliście, taką Bobber Chopper, ona kosztuje 180 zł. Znajdziecie na AliExpress oczywiście podróbki bez homologacji, ale nie kupujcie tego za 20 parę złotych, więc 180 zł to jest koszt lampy. Tył, podświetlenie tablicy rejestracyjnej, którą widzieliście w tych śrubkach, kosztuje 50 zł. Usługa naprawa motocykla, czyli z częściami reflektor LED, wkład, którego widzicie za mną, to jest 130 zł, 110 znajdziecie ją na Allegro, my jej nie mamy w swojej ofercie. Wysyłka, no i stąd jest ta kwota 130 zł. Jeśli chodzi o przegląd, którego zrobiliśmy, gwarancyjny, taki techniczny, 250-290 zł. Mamy oczywiście lusterka zamontowane, około 100 zł z montażem. No i ile kosztuje cała ta modyfikacja, cała ta naprawa? Słuchajcie, modyfikacja tylnego oświetlenia plus błotnika, montaż kierunkowskazów przód, tył, sprawdzanie napędu, bardzo dokładne sprawdzenie napędu, demontaż i montaż zębatki tył i przód, sprawdzenie osadzenia. Dodatkowo zrobienie stelaża pod tablicę rejestracyjną, tak trzeba zrobić stelaż pod tablicę rejestracyjną i kierunkowskazy, tak sobie tego nie zamontujecie, szczególnie z tyłu. Dodatkowo jest wymiana śrub półki górnej, to jest jakby dodatkowo, ale te śruby już były, nadawały się do wymiany, więc tutaj łącznie mamy rachunek na 998 zł. Mamy tutaj transport powyżej 350 km, czyli akurat wyszło, że trzy pojazdy lecą w jedno miejsce 290 zł, więc cały ten rachunek ze wszystkim klientkę kosztował 2000 zł, więc sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy warto. Ja to opiszę dokładnie w spisie z treści, żebyście mogli trafić od razu na tą część tego materiału. A teraz pokażę Wam Junaka M15 nowego Euro 5, którego jutro wywozimy, jak wygląda, i przejdziemy do 150. Tak wygląda Junak M15 czarny, o to chodziło klientowi. Jak widzicie, zębatka już jest nie malowana, tylko anodowana i nie ma opcji, żeby ona się nam pokruszyła. Zaraz pokażę Wam z drugiej strony. Oczywiście kierunkowskazy LED, lusterka, lampa LED zamontowana i idziemy z drugiej strony.
Oczywiście tłumik pomalowany na czarno, bak czarny mat, więc jeden z ładniejszych Junaków, który będzie jeździł w województwie wielkopolskim. A tutaj mamy już Junaka M15 na 150, tego słynnego. Mamy go już przehamowanego. Tak, mamy. Udało nam się zrobić wymaganą ilość kilometrów. Jest wyczyszczony, przygotowany do jazdy. Zapraszam Wam już przy okazji tego motocykla na poniedziałkowy film. Na poniedziałkowy film premiera i on będzie się nazywał Ile ma koni Junak 150 cc i ile to dokładnie kosztuje. Ja mam dla Was super wiadomość. Motocykl jest mocny, dynamiczny. Na prędkości dużo nie zyskamy, ale na mocy naprawdę dużo. Więc będzie odcinek pokazujący jazdę, pokazujący jak wjeżdżamy na hamownię, pokazujący jak go hamujemy. No i oczywiście zobaczycie, ile ma koni mechanicznych. Świetnie się tym jeździło, aż żałuję, że musimy go wywieźć do klienta. Na pewno będzie zadowolony. My jesteśmy mega, mega szczęśliwi, że udało nam się doprowadzić do końca z hamowaniem. Mocy jest bardzo dużo. Piszcie w komentarzach, ile tej mocy może być. Kto trafi, nie wiem, coś wymyślę w opisie, czytajcie opis. Kto zgadnie pierwszy w komentarzu, ile to ma koni mechanicznych, zgarnie jakąś nagrodę, ale o tym już w opisie. Więc co, ja jak widzicie jeszcze u nas jest widno, Husator, pozdrawiamy Was serdecznie. Udostępniajcie, lajkujcie, wbijajcie nasze media społecznościowe, Facebook, Instagram, wszędzie tam jesteśmy, relacje również śledźcie sobie, więc już się nie możemy doczekać kolejnych projektów, kolejnych modyfikacji. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten odcinek i do zobaczenia. Cześć!